Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak przygotowuję roladki schabowe w galarecie. Zacznę od przygotowania wywaru na galaretkę. Do tego potrzebujemy 1 litr bulionu, 2 łyżki żelatyny i około 100 ml wody w temperaturze pokojowej. Zalewamy wodą tylko do tej wysokości, aby zakryła żelatynę. Teraz żelatyna musi napęcznieć, później ją rozpuścimy. Żelatyna, tak jak widać, ładnie napęczniała, woda wsiąkła. Teraz na bardzo wolnym ogniu, dosłownie na minimalnym, rozgrzewamy. Tylko delikatnie, żeby się rozpuściła, intensywnie mieszając. Żelatynę mam rozpuszczoną. Zaraz dodam do bulionu. Chciałabym tylko jeszcze dopowiedzieć, że można oczywiście żelatynę bezpośrednio rozpuszczać w bulionie, ale ja uważam to za bezpieczniejszy sposób, ponieważ już w tej chwili żelatyna jest rozpuszczona i jak dodamy do bulionu, nie zrobią nam się grudki. Żelatynę dodajemy do gorącego bulionu. Bulion jest już gotowy. Odstawiamy do wystygnięcia. Galaretka stygnie. W tym czasie usmażyłam 3 roladki schabowe według przepisu, do którego link jest u góry. Ponieważ będzie to danie na Wielkanoc, dodatkowo jeszcze przygotowałam 2 jajka ugotowane na twardo i będziemy zaczynać. Roladki kroimy. Brzegi sobie troszkę odkrajam zawsze, odkładam na bok. Kroimy na plasterki takie około centymetra grubości. Oczywiście roladki też troszeczkę już przestygły, dadzą się ładnie kroić. Następną tak samo.
Układamy. Jajko można przekroić na połowę i ułożyć po środku, albo można tak jak ja kroję na mniejsze części, nawet całe jajko na ósemki kroję. Trzeba się postarać tylko, żeby żółtko nie wypadało. Jeszcze pietruszeczka umyta, pietruszeczka. Zostało zalać galaretką. Postawiłam troszkę wyżej, żeby było wygodniej wlewać galaretkę. Galaretkę przelałam do miarki z dzióbkiem, żeby łatwiej było zalewać. I malutkim strumyczkiem wlewam. Ponieważ specjalnie robiłam w niezbyt głębokim półmisku, żeby ładnie to wyglądało. Doleję jeszcze tylko troszeczkę. Wstawiam do lodówki i jak już w lodówce na prosto ustawię, doleję pozostałą część galaretki, żeby zakryła wszystko w całości. Bo tak niosąc można rzeczywiście troszkę rozlać. Niesiemy do lodówki. To jest bardzo ważne zadanie, ponieważ zdarza się, że przechyli się półmisek i wszystko wycieknie. A jak będzie dzisiaj? Zaraz zobaczymy. Jest! Udało się. To dolewamy. Galaretka zastygła. Roladki są gotowe do podania. Smacznego.